Jadą drogą saneczki, dzwonią srebrne dzwoneczki, a w nich sam Mikołaj z prezentami jedzie tu. Grudzień o nas pamięta i przynosi nam święta, więc na powitanie wszyscy zaśpiewajmy mu. Grudzień, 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 tak mówią o nim ludzie. Grudzień, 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 odwiedził nas. Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg stąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Pani dyrektor, spotykamy się już po raz trzeci na Wigilii na Starym Mieście. To taka impreza, która powoli wpisuje się już na stałe do tego harmonogramu imprez organizowanych przez Miejski Ośrodek Kultury w Policach.
Tak bardzo nam na tym zależało, bo muzyczna Wigilia trwa wiele lat, w Ośrodku Kultury się odbywała. Od 3 lat próby przeniesienia jej w plener właśnie w serce Starego Miasta, w serce historyczne miasta Polic. I zależało nam, żeby ona się przyjęła, żeby to była impreza, na którą chętnie przychodzą ludzie. Z dużym niepokojem do niej podchodziliśmy, zwłaszcza ta godzina 15, dzień powszedni, ale się okazało, jak patrzymy na frekwencję, że jest dobrze, że więcej wystawców, więcej wykonawców, atmosfera jest taka przedświąteczna i chyba o to chodzi, żeby znaleźć chwilę w tym zabieganiu się trochę wspólnie pocieszyć. Bardzo fajnie, że występują dzieci ze szkół, z gimnazjów, ze stowarzyszeń, chóry funkcjonujące w naszym mieście. No i dzisiaj wielka atrakcja dla wszystkich, czyli teatr uliczny z pięknymi, wielkimi, bardzo bogatymi przedstawieniem teatralnym, więc mam nadzieję, że to będzie hit dzisiejszego dnia.
Może już nawet kilkunastu lat, formacja wokalna PP66 pod kierownictwem pana Piotra Olszewskiego. Zapraszam was, kochani wykonawcy, na scenę, spokojnie.
I cieszę się, że się wpisuje to w tradycję, bo myślę, że nam jest tego potrzeba.
Pan Piotr ustawi wam zaraz mikrofony i będziecie tutaj umilać wszystkim obecnym Policzanom, nie tylko Policzanom, czas, popołudniowy czas już w roku, tutaj właśnie w rynku.
Staramy się organizować imprezy w różnych częściach naszej gminy. Przypominam, Nowe Miasto ma Dni Polic, Jasienica ma jarmark, Trzebież ma swoją imprezę, nawet dwie powiedziałabym, letnie. A rynek Starego Miasta no, stał gdzieś na uboczu.
Proszę bardzo, śmiało, śmiało, wchodzicie, wchodzicie.
Chcemy go trochę Policzanom przypomnieć i temu służy też ta impreza.
I jeszcze z PP66, tak?
Słoneczko w głowie wyznajemy Boga Tobie. On się narodził tej nocy, my nazywa czarta mocy. Kto się narodził tej nocy, my nazywa czarta mocy. Króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Nam się objawił. Ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Nam się objawił.
Witaj, bałwanku. Jest też ze mną, ho, ho, a jak żeby to inaczej, elf Krystian nie może też zabraknąć w moim orszaku Rudolfa. Rudolfie, pokaż, jak wierzgasz kopytkami. O i pokaż, jak machasz ogonkiem i jak różkami ruszasz. O moim orszaku też nie może zabraknąć moich strażników. To aniołowie, odwróćcie się do tyłu i zobaczcie ich w cudownie pięknym anielskim tańcu. To te postaci trzymające w górze gwiazdy, które oświetlają mi drogę. To z piekła rodem, który podkrada nam prezenty i psoci. Ostatnio w Berlinie zjadł 20 kg słodyczy i tak się na... Ach! Ach! Akysz! Maro wściekła! Idź do piekła! Akysz! Akysz! Akysz!
Święty Mikołaju, my ci pomożemy. Wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami. Też twój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami.
O, oczywiście siądę.
A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna. On domu do domu ciężką pracę ma. Jedna piękna prawda, to srebrny lód. Gdyby tak biedaczek już odpoczął,
Oj, oj, gdybym tylko mógł odpocząć, ale to są takie pracowite dni, drogie i kochane dzieci, że Mikołaj będzie odpoczywał troszeczkę później. I mamy tutaj naszą pocztę mikołajkową, ho, ho, ho! Bałwanku, zaprezentuj. O, jest bardzo dużo listów. Bardzo dużo listów. I ja wam przyrzekam i obiecuję, kto taki list jeszcze mi tutaj da, nie musi go wysyłać. Albo do kieszonki, albo tutaj do poczty. Ho, ho, ho! Na pewno to marzenie się spełni.
Smakowite pierniczki. Dam, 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 dam. Upiekę pyszne czekoladowe pierniczki na Boże Narodzenie. Ha, ha, ha. Na pewno wszystkim poprawią humor. Jakie wspaniałe. Zaniosę kilka świętemu Mikołajowi, aby posilił się przed wylotem.
A co to jest?
Proszę, Mikołaju, oto czekoladowe pierniczki.
Czekoladowe pierniczki? Prawdziwe delicje. Ale mi urósł brzuszek.
Fery nakarmione są. A święty Mikołaj?
Jest.
Prezenty dla dzieci na całym świecie.
Są.
No to ruszajcie.
A to co? Czyżby ten komin się skurczył? Ja się nie mieszczę. Rudolfie! Pomóż mi, bardzo cię proszę, wyciągnij mnie z tego komina. No, to wszystko moja wina. Zjadłem dziś za dużo słodyczy, bez umiaru. Co ja teraz zrobię? Oj, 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 oj.
Ale święty Mikołaju, co się stało?
Drogi elfie, nie mieszczę się do żadnego komina. Teraz muszę wymyślić sposób, aby wnieść prezenty przez komin. Na całym świecie dzieci czekają na prezenty na Boże Narodzenie.
Mam! Chyba mógłbym rzucać prezenty do kominów z moich sań.